A nie masz hunting scope'a?
Gdzie iść chcesz?
Odpowiedź może być jedna. Basznaja. <laughs> No nie. Nie przepuść. Dociąłem się. Dobra. Chciałbyś, żeby teraz zeszczelili helikopter.
Weźcie bębny.
Pilnuj swoich pleców, rycerzu. Nie, nie, nie.
Stój, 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 stój. Nie podchodź tam.
Od razu dwie naraz. O ty kurde.
Oj, grzmocą się na tym lotnisku.
Bardzo dobrze. Ja tak będę...
Czas, żeby lotnisko spowił pokój.
Ja tak będę... Pokój, dokładnie. Musimy zaprowadzić pokój.
A team się tam strzela, patrz, jak się walą. Ten tego, ten tamtego.
No.
<laughs>
Bardzo dobrze. Ty, a masz coś takiego jak jedzenie? A czekaj, mam jeszcze kocie jedzenie. No, zwymiotowałem. Dlaczego po jedzeniu? Ej, gdzie ty jesteś?
No biegnę na lotnisko.
No to dobra.
Będę w takiej cieciówce przy płocie.
No już tam?
Ty gdzie?
No biegnę cały czas gdzieś. A, jakiś płot jest, o, lotnisko może. Ty, ale ja jedzenia nie mam, kurde.
No to dawaj tu.
Do cieciówki, o.
Dawaj, dawaj. Masz.
A masz czym otworzyć? <laughs> Nie no, mam.
Biegnę tu przelutować na szybkość.
Mhm.
Bo oni się strzelali tam na tych blokach, czy co to jest.
No. Tam trudne warunki dla nas, bo lunet nie mamy. Znaczy ty masz chyba.
Mam tu coś dla ciebie.
O! Ja przy garażach jestem.
To chodź na budowę.
To na budowie przy garażach. A.
Na sam dach.
O Boże. Oby to było warte tego wchodzenia.
W sumie po co ja ci to daję? O, ale tam zombie wybitych jest. Dużo.
Geniusz.
Tu.
<laughs> Tak zabrał. Jeszcze lepiej.
I masz tu paczkę naboi. I nie wiem, czy coś tu nie podbiegało.
Aha.
Ale nie wiem, mam to w dupie.
A ty gdzie pobiegłeś?
Na dachu budynku zniszczonego.
Dobra. Aha, widzę.
Nic, ja mogę biec dalej.
Dobra, ja też.
Tu jest zamknięty budynek i leży tam na pewno zabity typ.
Ale jaja, no to dobra. Próbuję gdzieś wskoczyć na coś i się przypatrzeć. Tutaj na ten kontener można wskoczyć. Ta Elka, nie?
Tak.
O, ktoś wali. Skoczę na dach tego garażu. Zobaczymy.
Zamknięty na lock pick.
O.
Ty to masz pomysł.
Tutaj na to, widzisz? Ej, skakujesz tutaj i celujesz. Patrz. O kurde, gość do mnie celował. Słaniam.
Co tu się stało?
<laughs> Co tutaj miało miejsce? Możemy się tylko domyślać. <laughs> Nic dobrego. Pokój czysty jeden. Wow, co tu się działo? Drugi czysty. Trzeci czysty. Masa trupów. Tutaj może być za drzwiami. Nie ma. Ogrom trupów. Wszyscy się wystrzelali, ty. Oni tu będą wracać.
Emki, kałachy, stumi. <laughs>
Ty, oni tu będą wracać, na pewno.
Tu jest wszystko.
No.
Pancerze, bierz ile zdołasz unieść.
<laughs> <laughs> Szybko bierz, ile uniesiesz.
To się najzwyczajniej w świecie nam należy.
Tak. Tunderka. O, plate carrier, no i super.
O, nie jeden.
No.
Wszyscy zginęli.
Wszyscy zginęli. O, lockpicka mam. Picklocka.
Aż nie wiem, co wziąć, bo...
Ja biorę tylko myśliwskie, ja już mam swoje plany.
<laughs> Znaczy wiem, ale zastanawiam się nad MKWS Kałach.
No.
I nie wiem w sumie, co jest lepsze. Masz to, masz.
Ja, no geniusz. Jakie zarąbiste.
Czekaj, ilu ich tu leży? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
<laughs> No.
<laughs> 9 w jednym budynku.
9 typa?
No.
9 typa w jednym budynku. Ja myślę, że oni się kolegowali, czy nie, bo inne opaski, tak?
No opaskę ma...
3 czerwone mają. Ten też ma czerwoną, 4 czerwone. To jeden do nich strzelał? <laughs> Oni do jednego może granatem się wysadzili.
No nie wiem, emeczka czy ten kałach. MK kałach. Co jest lepsze?
Trudno powiedzieć. O, ja mam czerwoną opaskę jak coś. Albo nie, bo mnie widać. Po prostu jestem gili. Ktoś tu może przyjść. Ale meczka leży fajna. Lutu tyle, że nie można unieść. Dobra, ja jestem gotowy.
Czy ta sawanna?
No. Ty czekaj, ty zostań w środku, ja unlocknę. Ktoś tu przyjdzie za chwilę na 100%, nie? Ty, ale mnie ścięło, jak otworzyłem drzwi. Ja nie wiem, czy tutaj, a nie. Zamknąłem cię.
No, ja też mam lockpicka jak coś.
No, piklocka, lockpicka. O, widzę drzwi, zarąbiście. <laughs> Zobaczymy, czy ktoś się zjawi.
Ale ktoś musiał przeżyć.
Bo, no właśnie, te zamknięte drzwi, do czego tu doszło <laughs> właściwie, ty? No ale chyba tak, bo są, no nie wiem, może się logną. 9 gości. 9 gości w jednym miejscu. Może to było niedawno, jak się strzelali. Ja jestem daleko, gdyby ktoś tam łaził.
A jakbyśmy spotkali taki team wcześniej.
No, to byśmy my musieli ich zjechać, nie?
Tak. Ile to by trzeba było naboi zużyć?
No tak, dokładnie. 9, no 9 naboi byśmy zużyli.
Ja.
Nie.
No tak.
<laughs> Ja to naboi by trzeba zużyć.
<laughs>
Nikt do ciebie nie podchodzi na razie. Czysto. <laughs> Ile to naboi?
Chcesz, mogę pobejtować. Mam tu dużo. <laughs> Mam z czego strzelać.
Pobejtuj, no. Pobejtuj czymś, no. Nice.
Nie no, MK szybko strzela. Chyba MK jednak jest lepsza.
No.
O.
O, że co tu się dzieje, ty? Ja muszę do ubikacji, bo nie wytrzymię.
No.
<laughs> Ja ZW. Ty, ktoś tu się strzela.
Co?
Ktoś strzela tutaj, tak? To ty?
No ja.
O, dalej? Ile ty tam tej amunicji miałeś?
Ty tu biegasz?
Nie, ja jestem na budowie teraz.
No to ktoś mi tu biega. Strzela w drzwi.
Nie no, to ja, to ja. <laughs> Ale się zestresował.
Szkoda.
Spokojnie, jeszcze znajdziesz tutaj tych przeciwników. Wow, strzały, to twoje. O, nie, zombie, ale jaja. Zombie ci tam biega. O, ktoś zastrzelił zombie.
Ja.
No.
Zabiłem zombie. Tu nikogo nie ma w tej grze.
Ja pierniczę, no. Ty, ktoś wali, to ty, dobra. Oj, prosisz się tutaj, żeby twoja prośba się nie spełniła tutaj. Kurde.
10 minut jeszcze i koniec.
Dobra. Kurde, ale mi narobiłeś teraz. Nie mogę się opędzić od zombie.
Co? No to po co strzela?
<laughs> Ta, no bo teraz kolejne przychodzą.
Miał osłaniać. Miał być niewidoczny, nie?
<laughs> Miał być niewidoczny.
O, typ przed drzwiami mi celuje.
Jest? Dobra, uważaj. Serio jest?
<laughs> Przede mną, idealnie przed tymi drzwiami, na tym nasypie wyżej.
Dobra, na nasypie, dobra, idę.
<laughs>
Nie daj się zabić tylko. Ja nie widzę nikogo na nasypie.
Czekaj, bo znalazłem takiego cheatowatego spota, że mam głowę w dachu i widzę cały tył. Otworzę sobie drzwi.
Ty, leży, no!
O!
Zabity. Jeden zabity, ale to jest team.
Zabiłeś go. To jest ten team, co tu zdechł.
No, zabity. Jeden zabity, ale to jest team.
Zabiłeś go. To jest ten team, co tu zdechł.
No, trzeba uważać.
Ci, co się na lotnisku tu zabijali.
No, no.
To <laughs> mam dla nich złe wieści, bo tu już nie mają naboi.
Tak. <laughs> Ty dobrze, że wystrzelałeś wszystko. To jest dobry pomysł.
I wszystkie emki im tu poniszczyłem, cały ekwipunek.
No, to jest dobry pomysł. Ktoś wali.
To ja niszczę pozostałe rzeczy.
Dobra. Ja wracam na poprzednią pozycję.
To jak on dobiegł, no to chyba już są wszyscy.
No, ale nie, on był, jakiś gear miał, więc może do bazy najpierw biegli.
Może bazy mają.
No, myślę, że taki team ma bazę.
Nie no, sam tu na pewno nie jest.
No, a jak było 9, to...
Nie no, z tych z opaskami było ilu? 5 czy iluś tam liczyłeś.
No, no chyba tak. <laughs> Gość przede mną na nasypie.
No ja patrzę, on tam celuje, nie? Bo sobie przed drzwiami przebiegam.
<laughs> Osłona miał być niewidoczny i cię osłaniać.
Tak osłania, tak patrzy.
Jest i widoczny.
No, ma lunetę mu nawet załatwiłem. Toreksy.
Tak. <laughs> Ulala.
Tak osłania. Chyba jednak był sam, bo to niemożliwe, żeby czekali tylko tyle czasu.
Poszło info, uwaga w baraku. Czekaj, na tym nasypie nikogo nie widzę.
No. Znaczy on strzału już nie słyszał, ale jak ktoś jest z nim, to wiedzą, gdzie ty jesteś.
No, ale ja zmieniłem pozycję teraz, więc...
No i może ciebie tam obchodzą jakoś coś.
Nie, mnie się nie da obejść.
No.
Walosie.
Ktoś mi tu biega.
A to ja.
No.
Czekaj, sprawdzę jego ciało. SKS-ik, emeczka do Mosina.
A.
Nikt mnie nie zastrzelił.
Chyba sam sobie tu tylko przybiegł.
O, chyba tak.
No i patrz, gdyby nie my, to by nikt tutaj nie znalazł jeszcze tego lutu.
No tak, no. Tyle czasu. Tylko jeden tutaj przylazł. Biedny gość, no.
Nic się już tu nie będzie działo.
No.
Ja myślałem, że do ciebie już strzelili, a niestety nie.
<laughs> Niestety, tak.
Ostatnie 5 minut do 51 po i ja kończę.
Dobra, no.
Lognę się za drzwiami w kiblu.
O, blisko.
Ja się logam.
Dobra.
No to elo.
Dobra, no to na razie ja tutaj się lognę przy murze. O, akcja była. No, ja tam zjechałem 10 gości, ale następnym razem myślę, że ci pójdzie lepiej. Nie ma co się ten podłamywać, nie? <clears throat> No dobra, to na razie.
No. To żegnam.
No, na razie, cześć. Cześć.